Audio System X dwieście E M Evo dwa, nie możemy się już doczekać H X dwieście E M Evo z neodymowym napędem, no ale te i tak dają radę znakomicie, a są tańsze. I, czyli dwustu milimetrowe głośniki midbasowe i high-endowe tweetery H S dwadzieścia pięć Evo dwa ze zwrotnicami na podszybiu. Centralny głośnik C O osiemdziesiąt Evo. Z tyłu głośniki X sto sześćdziesiąt pięć E M Evo i subwoofer C O zero sześć D C Evo w bagażniku. W telefonie może nie być słyszalna różnica, dlatego że mikrofon jest mały i nie wychwytuje tak dobrze głębokiego basu, ale naprawdę tutaj po wyłączeniu subwoofera no brakuje tego głębokiego pasma, chociaż te głośniki grają bardzo głośnym basem, już same, bez subwoofera. Niestety szwankuje potencjometr w Audi. Podobnie tylne głośniki również. Aha. No i tylna klapa. Aha. Zblokowane.
No i na szybko przegląd tego, co tutaj było, a co zostało wywalone. Mianowicie głośniki przednie, fabryczne Audi z tymi magnesikami wielkości paznokcia, no trochę większymi, ale niewiele. Papierowo piankowe zawieszenie, papierowa tekturowa membrana, plastikowy kosz, magnesik malutki. Tylne głośniki, to samo, mały magnesik. Zwyczajny taki gwizdek z kopułką dziewiętnaście milimetrów. Nie ma tragedii oczywiście, jeśli chodzi o gwizdek, ale, ale też nie ma szaleństwa. No i fabryczny subwoofer. Z tej strony wygląda nieźle, chociaż jest mały, ma mniej niż szesnaście i pół centymetra. No ale z tej strony, no mój zegarek jest chyba większy od tego magnesu. Także nie ma szaleństwa. Pod podłogą jest ten subwooferek, on jest tutaj w tym, w tym narożniku tutaj pod, po prawej stronie bagażnika. Z każdą godziną grania będzie coraz donośniej słyszalny, coraz mocniej będzie grał.